Cześć, siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Spore. Jak widzę, moje kolonie, znaczy, o, co ja chciałem powiedzieć, nie to, nie moje kolonie. Poprzednia. Poprzedni mój odcinek trwał dość krótko, dlatego ten może się przedłuży, ale nic nie obiecuję. W każdym razie chcę zrobić mu wjazd na chatę, a to jest główna planeta i tu się obawiam najbardziej walki, ponieważ ja mam trzy statki, a on ma dość więcej. Sądzę, że nie będzie mi się opłacało niszczyć statków. O, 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 o! Nie sądzę, że za pierwszym razem mi się udało Zni- zniszczyć chociaż jedno miasto. Dobra, wycofujemy się, kolego. Nie ma co, wycofujemy się. Nie ma co, wycofujemy się. Wiedziałem, że to będzie zbyt trudne, żeby przejąć planetę macierzystą. Dlatego się wycofujemy już teraz. O, na kolonię mi napada, trudno. Muszę się... Nie naprawię się tu, kurde. Zaraz, gdzie jest moja ładownia? Dobra, część energii zyskałem. Dobra, teraz polecę tutaj. I się naprawię. Dobra, cof- wycofujemy się. Do żółtego muszę lecieć po statek. No szybko. Dobra. I teraz muszę lecieć na swoją... Jak to się nazywa? Kolonię. Wiem, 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 spokojnie. Już do was lecę. I'm on, I'm on, on, no, czy jakoś tak. <laughs> I'm on my way, a nie. <laughs> Co to miało być w ogóle? Ty, to ja mam tutaj żółtą przyprawę, nawet nie wiedziałem. Dobrze, w każdym razie to jest bardzo dobra planeta i ja jestem za tym, żeby ją obronić. W każdym razie, zanim to zrobię, zabiorę sobie przyprawę. No ej! No.
Dobra. Tu jest jakiś stateczek, dobra. O, leci, poleciał. Co, już? Rozwalili? Go? O, dobra. Dobra. I tam jeszcze cała flota widzę. Lata sobie. I'm on my way. Jest, cała flota. Jezu, kogo ja mam atakować? Dobrze. Ciągle atakują z której? Przecież nie ma żadnych statków. A dobra, jest jeden. Czyli tamten musiał nawiać, z tego wychodzi. Albo znowu go nie widziałem i doleciał. Nie wiem, mnie to denerwuje bardzo. O, dziękuję. Nie ma problemu. Trudno, zapłacę, Hugo. Dobra, zróbmy mu wjazd na chatę w końcu. Pandraros, nie wiem, Pandraros. O, widzę, że ciągle atak jest przeprowadzany. No to lecimy. Które to było miasto, które przyjąłem? Teraz nie pamiętam. To to. No i właśnie, jak przejąć to miasto? Co, ja zniszczyć budynki? O, mój zakład pracy, jaka beka. Poszedł się ulecić. Trudno, nie będę już miał energii znowu. O to chodzi, mam rozgniatać lokalne imperium. Jeszcze ich bezczelnie zabiję. Dobra, wycofujemy się na razie.
Ojeny. Jak widać, ukradłem pięć przyprawy, nieźle. Kurde, dlaczego ja tak planetę macierzystą mam daleko? To jest tragedia. O! Już nie mam szans, żeby tam dolecieć. Trudno, jestem już przy tej planecie, no to tu się naładuję, a naprawię się gdzie indziej. Doładuj. Dobra, naprawię się gdzie indziej. No trudno, że muszę płacić. Wiedziałem! Eko, eko katastrofa! Chyba teraz kpicie! Pierdzielę waszą ekokatastrofę, chłopaki! Ja tutaj prowadzę wojnę! Co mnie obchodzi wasza ekokatastrofa? Nie no dobra, pomogę im, w końcu są moimi sprzymierzeńcami. <laughs> Ale się nagadałem. Hmm. Zestaw naprawczy bym sobie kupił, ale chyba nie od nich, bo mi się wydaje, że oni... Ojejku, krzesło, przepraszam za krzesło, ale mi się wydaje właśnie, że oni... O, średnia wytrzymałość. Można przeoszczędzić i lepszą wytrzymałość wziąć. Pocisk z antymaterii, trudno. Lećmy do tego gnoma. Jaki statek mam? Aha, czyli to jest ich statek, no dobra. Niech będzie, polecę z tym wirusem. Mam jeszcze sporo czasu, zanim przejmę całą planetę. Nie stać mnie na układ. Po co mi ten układ? Ekosystemu załamanie? A, no dobra, myślałem, bo ta planeta była jakaś biała. Przez chwilę, zanim się wczytała. Gdzie to jest? Nie widzę ich. Dobra, trafiłem chociaż. No. Gdzie ty jesteś, chłopaku? Nie widzę cię. Gdzie? Tu nic nie ma. A tu, z tej strony. Aha, no nie, no spoko. Się zaraziły, czy co?
I co, jakiś hajsiku? A, super, jasne. Ja oczywiście, że nie. No ale trudno, weźmy sobie chociaż flotę od nich. No w sumie to ja tak powinienem im pomóc. Ale zaraz, przecież ja mogę wykorzystać ich do przejmowania tamtej gwiazdy. No to jest dobry pomysł, jestem za. Dlatego podlećmy najbliżej jak się da. Dobra, tutaj wystarczy. Nie, ci mieliście, wy mieliście zawsze wojnę z zielonymi, dlatego z wami pogadam na ten temat. Nie no, czemu Imperium Creeper? Nie chcę Imperium Creeper atakować. Czyli co, jesteście poza zasięgiem tej planety? Spróbujmy stąd zaatakować. Nie chcę Imperium Creeper zaatakować. Co wy się nie lubicie? Nie, spróbujmy do was. I tak to jest jedna planeta, to co tam nam szkodzi? Dobra, spróbujmy. <laughs> Aha, czyli żeby wykorzystać was, potrzebuję czterysta dziesięć tysięcy. No, mi się wydaje, że tyle nie mam, ale co ja tam wiem? Trudno. Widzę, że przyprawa do was jak na razie leci. Dlatego lećmy dalej zaatakować. Dobra, miasto rozwalone. Ja chcę hajs. Wycofaj się! Wycofaj się, chłopaku! Nie, uciekaj, uciekaj! Rozwaliłem go. Co się stało? Hej! Ej! Co się stało? Cześć, siemanko, witam was po tej krótkiej przerwie. Niestety spore mi się skraszowało, przez co ostatni mój zapis był wtedy, gdy ta planeta miała, jak tu widać, jeszcze parę tutaj. Ogólnie teraz jeszcze widzę, że ma jedną kolonię, ale mój zapis był dopiero wtedy, kiedy ona miała jeszcze pięć kolonii. No i dlatego jedyne, co mogę powiedzieć, to z powrotem mam swój układ. No i stwierdzam fakt, że muszę od nowa znowu im rozdupczyć te kolonie. Ale cóż, nie ma z tego złego. Jak widzicie, nie mam drugiego sprzymierzeńca przez tego crasha, ale to nie problem. Wszakże szybciej zajęło mi teraz zajęcie tego układu. O, ale lecą za mną. Dobra, mniejsza o to. Ja najpierw lecę rozwalić miasto.
A se strzelajcie. Okej, w każdym razie jak widać, poszła opona. Dobra, to wylatujemy stąd, my już tu nie potrzebujemy nic zrobić. Uciekamy stąd i zaraz atakujemy planetę macierzystą zielonego. W krzakże... O, jak widać, jeszcze nawet nie odebrałem przekazu od niego, że pierwszy atak z z wykonałem. <laughs> Dlatego jak dla mnie jest bomba. Zaraz mu tam wlecę na chatę. O! Jak widzę, niebieski znowu jest ze mną w strefie wojny. Co oznacza, że znowu go rozwalimy. Nie tylko on, z tego co widzę. Chyba podlecę do nich, zapłacę im dziesięć tysięcy, żeby się chociaż na chwilę ciapnęli. Albo znowu podlecę do niebieskiego, znowu mu rozwalę wszystkie kolonie. Ale muszę pilnować tego wszystkiego, żeby nie przesadzić, bo to będzie wtedy lipa. Okej, lecę najpierw do szarego, zapłacić mu haracz. Niby dziesięć tysięcy, ale wolę dziesięć tysięcy niż sto tysięcy mu płacić. Siema. O Jezu, no spokojnie. Dobra, i jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze trochę by się przydało. Trudno, na razie musi zostać jak jest. Wylatujemy stąd, już nie są tak wrogo perfidnie nastawieni. I trudno, musimy rozwalić kilka kolonii niebieskiemu, bo ten się znów panoszy. Zielonego sobie zostawimy na specjalną okazję, najpierw tego niebieskiego rozdupczyjmy. Mi się wydaje, że zanim rozwaliłem zielonego, ja wcześniej rozwaliłem niebieskiego i ten save także się tu mi rozwalił. Wobec tego polecimy szybko, rozwalimy wszystko co się da, nie będzie problemu. A on znowu pewno skapituluje, chyba że będzie taki uparty, że nie skapituluje jeden dziad. O Jezu, ale statków na mnie wysłał, trudno. Siema. Ja nie chcę walczyć ze statkami, ja tu mam tylko jeden cel. No cześć, siemanko. Dziękuję, żegnam, do widzenia. Okej, lecimy dalej. Szybko się przejmują tutaj albo niszczy miasta, jak widzę. O, ale statków, ale poszaleli koledzy. Dobra, kolejna kolonia. Kolejną trzeba rozwalić. Mi się wydaje, że ja jestem w stanie rozwalić po dwie kolonie na wejście. I tani. Dobra.
No i w końcu mam nową flotę. O to chodziło, widzę, że te kulki mnie napadają. Bardziej się boję o mojego kolegę Creepera, ale tak to wiecie. No właśnie o tym mówiłem. No trudno. Kolega Creeper poszedł się w niebo po prostu, trudno się mówi. Okej, kolejną kolonię trzeba rozwalić. Dobra, polećmy tutaj. Ale się rozrósł cham jeden. Ja wcześniej tule mu rozwaliłem, no trudno. Na końcu walniemy tą kolonię, a potem wracamy. Bo już widzę, że nie ma za wiele tego. Doładuję energii. Muszę ich zgubić na początek. Imperium Creeper, no dobra, to jest ostatnie miasto, które atakuje. Ojej, oj, oj. Dobra, uciekamy na chwilę. No zrobię tak jak oni. Ucieknę im. A co tam? Oni będą mnie gonić przez całą planetę. No i już widzę, że jestem daleko od nich. Dokończę swoje dzieło i mogę wracać. Oła. Może być, przejmuję. Konfiskador, no nieźle. Jakieś wieżyczki by trzeba było chociaż postawić dwie. Jednak wieżyczki sporo dają. I na razie nie wchodzę w, w mniejszy budżet, trudno. Co wy strzelacie na mojej planecie? Chamy jedne, w sumie możecie, no bo co to, to jest kosmos. Co wy chcecie? A nie wy, ty. Aha, kupno. No to nie, no to spokojnie, zanim ja wykupię ten układ, to jeszcze trochę zajmie, ale widzę, że muszę najpierw dobić niebieskiego. Póki on nie skapituluje, co jest? Co my tu mamy ciekawego? Zestaw naprawczy jest zbyt drogi, ale z chęcią bym go kupił. Kręgi w zbożu? Nie chcę jakichś kręgi w zbożu. Plemię to ja mogę wybić, a nie się z nim komunikować. Jak widzę, oni nie atakują, póki z nimi nie porozmawiam, dlatego ja ich zostawię na ostatnią okazję. Czemu nie? Lubię takie rzeczy robić. Dobra, prosimy. No nie, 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 nie. No to, to, dobrze. Do widzenia. I teraz do fioletowego creepera polecę.
Oho, ho, Kalaniti. <laughs> Dobra, trudno. Okalaniti. Idziemy stąd, Okalaniti. Dobra, i możemy już wyruszyć, znowu zrobić z niebieskiemu z tyłka jesień średniowiecza. I trochę tak mnie denerwuje, wiecie co, będę często teraz zapisywał, żeby nie było takiej lipy jak przed chwilą. Dobra. Okej, poszła opona. Okej, ten niebieski jest układ mój, więc ja bym poleciał tutaj, ale jest obok szarego. Ale szary jak na razie do mnie nie pała tylko niechęcią, nie wrogością. No siema. Okalaniti. Okej, zaproponowali mi kapitulację. Jestem za. Oni już nie są dla mnie wrodzy. Niech i tak będzie. No, widzicie, że ze mną się nie walczy, bo ja potem rozwalę was wszystkich. Dobra, teraz musimy się zająć zielonym, a potem się zajmiemy szarym. Przynajmniej dopóki ten pasek. Ogólnie ja mam zamiar wal-, grać i wam pokazywać to, dopóki ten pasek się nie wypełni, albo no najprawdopodobniej do tej, do tej, tej, bo patrzcie, jaki jest układ. No właśnie, więc wszystkiego wam nie będę pokazywał. Ja myślałem na początku, że mój układ dotyczy dotąd. Ale to niestety nie jest tak. To jest tylko mój aktualny widok, czyli dotąd mogę ten. Tu już nic nie widzę, jak najeżdżam na gwiazdy, a tu zaś widzę, jak widać. Sporo jeszcze cywilizacji tu jest, jak widzę. Dlatego lećmy się naprawić. Nie, doładować w sumie wystarczy. A nie, naprawić, bo tu kolega widzę, że uszkodzony jest. Dobra, kolegę naprawiłem, więc nie jest źle. Okej, gdzie mógłbym opchnąć czerwoną przyprawę? Chciałbym ją opchnąć. Może u was. Mam trochę dużo czerwonej przyprawy i mi się ona kompletnie nie przyda. Kup układ, niestety nie stać mnie na to. O, jak miło. Więc ja chyba nie kupię tego układu ze względu na to, że dość dużo hajsu mi daje z handlu, a jestem właśnie za tym, żeby utrzymywać ten handel. Bo to jest bardzo zyskowne dla mnie niestety. Znaczy stety, bo lubię to, a poza tym tego układu nie potrzebuję, na co mi on. No dobra, czas na walkę. Szykuliście wielkiego spoda? To wy się szykujcie do walki. Zobaczycie, co to jest zadzierać z Cloudem sto czterdzieści, a dokładniej z gatunkiem bambusów. O właśnie, zapomniałem jednego. Ktoś mi powiedział, o, że bambusoid, jedną literkę zjadłem w bambusoidzie i coś tam innego wyszło. Więc w najbliższym momencie to jeśli nie zapomnę, to... Oj, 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 nie uciekaj!
Najpierw wieżyczki. Kit tam z, ze statkami. Wieżyczki są najbardziej niebezpieczne. Dobra, a teraz mogę niszczyć te statki. No, ja się boję trochę atakować innych planety macierzyste, bo jest problem z planetami macierzystymi. Okalaniti. Dobra, idź się lecz, ulecz. Leć się ulecz. Mi się wydaje, że muszę tak zrobić coś takiego w tym momencie. Będzie lipa, jeśli tego nie za. Dobra. Ta, szybciej przez to leci ten. Dobra, weź tego rozwal. Dobra. Parki rozrywki. Zakłady pracy zostawię, ale parki rozrywki by trzeba było rozwalić. Kurde, ile tych statków. Kowalewo. No, już mnie atakują, nieźle. Dobra. Dobra, kapitulacja. Ja się wycofuję na ten moment. Ze względu na to... Jezu, Jezu, spokojnie! I Imperium Liścionosz, kolonii, kolonii. No niestety z Liścionoszem na razie będę chciał utrzymać ten. O, wy atakujecie tutaj? No trudno, zapłacę to. Trudno, zapłacę tutaj za naprawę tego wszystkiego. Dobra. Atakujecie mnie, dobra, nie ma problemu. Kurde, Hannibal, Filemon, Jezu, zieloni. Czerwoni atakują. Jacy czerwoni? To są piraci czy co? Czerwoni. Kto jest czerwony w tym układzie? Zielony atakuje. Dobra, nie ma problemu. Dobra. Poszła opona! No ej! Dobra. Szybko rozwalam kolejne statki. Widzę jeszcze dwa na mapie.
Jeszcze jeden tutaj. Mam nadzieję, że to, to wszystko. A nie, że się pojawi kolejny. Dobra, ko... Nie ma problemu, trudno. I lecimy stąd. I musimy teraz w układzie Wadżet na, ocalić moją planetę. Zielony no to atakuje tą planetę. No to kurde, gdzie ona jest? O Jezu, to jest moja planeta macierzysta chyba, co? Wiem, Jezu! Przecież już do was lecę. Nie ma problemu. Wrogie ataki kosmiczne planują y, planetę Filemon. Piraci! Niezawodny sposób na to, jak się pozbyć piratów. Ej, ale nie chcę bambusów. Aha, dobra, czyli to nie piraci. To nie piraci, wobec tego. Piraci! To co oni szukają tutaj, jak już nie ma przy, przypraw? Trzeba najpierw zniszczyć statek matkę i dziękuję. Jeszcze, o, no dobra, ten niech se odleci. Czemu się to automatycznie przestawia? Nie chcę, żeby to mi się przedstawiało. No i teraz powinno automatycznie się tak przestawić, dlatego byłbym bardzo szczęśliwy, gdyby tak się wydarzyło. Siema! Dziękuję. Co macie ciekawego? Asiu, Boże, Boże, Boże. Dobra, poszła opona. I wracamy ponownie walczyć z tą przyprawę. Weź, dzięki. O, niebieską nawet przyprawę, bo... Aha, bo od nich niebieską przyprawę bierzecie. Dobra, ja wam sprzedam czerwoną. Czerwoną. No i niestety pomału będziemy się żegnać. Jeszcze jakieś dwie minutki ze względu na to, że my tego miałem crasha. Mamy niestety tu mały problem. A nie muszę tu wlatywać. Handel. Tak właśnie. Podrożała chyba przyprawa, bo wcześniej była po trzy tysiące. Dobra, lecimy z powrotem. I spróbuję jeszcze zaatakować gnoma. I rozwalić kolejne miasto, żeby przejąć całkowicie tego gnoma. Dobra, i lecimy. No hej. Pierwsze miasto jest moje. Dobrze, że faktem jest, dobre, że one na razie przez jakiś czas nie są, yy, moż są możliwe do nieutrzymania. No wiecie, o co chodzi. Ale już wiem, jak przejmować miasta, żeby, żeby wygrać, a nie żeby po prostu takie lipę zrobić jak wtedy.
Nie chcę latać wokół was, Jezu. Najpierw wieżyczki. Najpierw wieżyczki, potem reszta. Teraz statki możecie naparzać. Wy naparzacie... Szkoda, że nie mogę im rozkazywać, że wy naparzacie statki, ja naparzam miasto. To by było naprawdę niezłe. Dobra. Hajs jest mój. Wypadaj stąd, dobra. Zakład pracy, nie, nie, za park rozrywki. Dobrze, park rozrywki. Dobra, parki rozrywki widzę, że niszczycie, więc zobaczmy, jak leci teraz. No, średnio mi się to podoba. Ale może być. Mam jedną baterię w razie co. Dobra, się doładowałem. Zniszczę go. I przejmujemy kolejne miasto. Morale spadają, więc o to chodzi. Dobra. To już padło, to miasto już nie istnieje. Gdzie jest przyprawa? Dobra, wycofujemy się, chłopaki. Wiedziałem, że on się... Ja pierdzielę. Trudno. Mamy już dwie, dwa, dwie, dwa, dwie, dwa miasta. <laughs> Więc w tym momencie ja tylko podlecę na planetę macierzystą się naprawić. A cóż, niestety będę się musiał się już z wami żegnać. Ze względu na ten crash niestety mieliśmy taką małą lipę. Właśnie, zapiszmy, żeby znowu nie było crashu i znowu nie było takiej lipy. Oj, powtarzam się, czy to możliwe. W każdym bądź razie, w tym odcinku to już będzie wszystko. Filemon to jest moja kolonia, co? A dobra, trudno. Trudno, Filemon to moja kolonia. Obecnie mam różowego samolot, wobec tego muszę polecieć po ten samolot. I cóż, niestety ja już się będę z wami żegnał i pozdrawiam.